Prace w Parlamencie Europejskim wreszcie ruszyły po wakacyjnej przerwie. Póki co europosłowie rozpoczynają pracę w komisjach. Jednak już teraz reprezentanci Polski regularnie zabierają tam głos. W tym odcinku przygotowaliśmy dla Was najciekawsze wystąpienia polskich polityków w Brukseli. Mocne przemówienie zaliczył Bartosz Arłukowicz, który dość mocno się odpalił po słowach swojej przedmówczyni. Jako że wypowiedź ta padła na Komisji Zdrowia, on jako lekarz nie mógł znieść faktu, że ktoś głosi tezy niezgodne z wiedzą naukową.
<clears throat> Zanim merytorycznie się odniosę do Komisji Planów Pracy, uważam, że jesteśmy Komisją Parlamentu Europejskiego, drugą, w drugiej kadencji w historii Parlamentu Europejskiego powołaną i musimy reagować na tego typu wystąpienia, które są po prostu herezją medyczną i które są niezgodne z najnowszą wiedzą medyczną. E, oglądają nas miliony Europejczyków i musimy reagować, jeśli padają tego typu wypowiedzi, jak przed chwilą usłyszałem. I uważam, że jest rolą Prezydium Komisji, żeby wypowiedziom, które są niezgodne z najnowszą wiedzą medyczną, po prostu korygować i protestować, ponieważ tego typu słowa idą w Europę, a potem mamy wszyscy problem z naukowym podejściem do zdrowia. W związku z tym ja protestuję przeciwko takim wypowiedziom, jaką przed chwilą słyszałem. Tego typu herezje medyczne można wygłaszać w jakichś niszowych czasopismach, a nie na posiedzeniu Komisji Zdrowia Parlamentu Europejskiego.
Ale o co dokładnie chodzi? Poszło o wypowiedź europosłanki Alternatywy dla Niemiec Christine Anderson. Partia ta to odpowiednik naszej rodzimej Konfederacji, tylko czasem bardziej radykalnej. Anderson w swojej wypowiedzi żaliła się, że w jej mniemaniu ludzie niezaszczepieni byli gorzej traktowani. Proponowała też kierunek prac Komisji Zdrowia, który z pewnością spodobałby się Grzegorzowi Braunowi. Oto jej wypowiedź.
Już nie mówiąc nawet o niedemokratycznych sposobach traktowania obywateli. Obywatele byli szykanowani. Chodzi o obywateli niezaszczepionych. Koniec końców te wszystkie działania niczego nie przyniosły. Byli to obywatele, którzy byli marginalizowani, wyrzuceni z pracy bądź grożono im utratem, e, utratą pracy. Chodziło tylko o to, żeby na wszelkie sposoby zachęcić do przyjęcia preparatu m R N A, a jak wiadomo, te preparaty nie zapobiegały transmisji wirusa, e, ani nie zapobiegały chorobie, wręcz przeciwnie. Są zresztą ciekawe badania naukowe, które pokazują, iż częściej, im, im częściej się niektórzy doszczepiali, tym bardziej byli podatni na kolejne zarażenie kowidem.
Dlatego też powinniśmy przynajmniej zastanowić się nad tym, aby przebadać chociażby spadek dzietności i narodzin w poszczególnych państwach członkowskich, bo jak rozumiem, istnieje korelacja między poziomem wyszczepienia ludności a spadkiem narodzin. Więc my powinniśmy takimi rzeczami się tu zająć. I powinniśmy się dowiedzieć, czy nie jest tak, że po prostu przyczyną tego spadku narodzin jest status zaszczepionych matek. I tym powinniśmy się zająć, ponieważ w przeciwnym razie nie będziemy mogli w sposób wiarygodny powiedzieć gdziekolwiek na zewnątrz, że naprawdę chcemy służyć i bronić zdrowia publicznego. Dziękuję.
Kiedy Bartosz Arłukowicz skrytykował już swoją przedmówczynię, sam zaproponował kierunek prac Komisji Zdrowia. Zasięgnął też do swojego doświadczenia ministerialnego, by zasugerować sposób planowania pracy tego organu Parlamentu Europejskiego.
Uważam też, panie przewodniczący, że nasza komisja jest bardzo pilnie obserwowana przez Europejczyków. Powinniśmy wybrać sobie trzy, cztery punkty strategiczne, którymi chcielibyśmy się zająć, bo jeśli podejmiemy taką decyzję, że będziemy zajmowali się wszystkim, od chorób odzwierzęcych, poprzez klimat, przez choroby psychiczne, przez choroby nowotworowe, przez cukrzycę, nadciśnienie, choroby kardiologiczne, nic z tego nie będzie. To mówi mi moje doświadczenie ministerialne, że albo wybieramy trzy, cztery priorytety, które stają się dla nas ważne, a jeśli nie, to po prostu będziemy rozmawiali przez najbliższe cztery czy pięć lat o wszystkim i o niczym. Dla mnie kluczową sprawą są trzy rzeczy. Pierwsze to jest przekonanie Komisji Europejskiej w końcu <clears throat> do rozpoczęcia wspólnych negocjacji cenowych z koncernami farmaceutycznymi dotyczącymi najnowszych technologii medycznych i najdroższych leków. Nie jest sytuacją dopuszczalną w nowoczesnym świecie, w nowoczesnej Europie i wspólnocie, żeby koncerny farmaceutyczne e, dyskutowały z kilkudziesięcioma ministrami zdrowia, poprzez co mogąc manipulować, manewrować między nimi, e, podwyższały ceny leków do cen niebotycznych, nieosiągalnych dla rządów, dla pacjentów, dla lekarzy, dyrektorów szpitali. W związku z tym wspólne negocjacje cenowe najnowszych technologii medycznych z naciskiem na onkologię. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Zmuszenie koncernów farmaceutycznych i Komisji Europejskiej do stworzenia mechanizmów stworzenia wspólnych zapasów leków. Nie może dochodzić co jakiś czas w Europie do takiej sytuacji, że z takich albo innych powodów, najczęściej nieopisanych, pewnego dnia brakuje leków. I chorzy, na przykład z chorobą nowotworową, mają brak dostępu do leczenia przez sześć osiem tygodni, bo koncern oświadcza, że zepsuła się linia technologiczna bądź nie może produkować. Uważam, że tylko że ci, którzy są dopuszczani do rynku europejskiego, powinni gwarantować dziesięcio do dwudziestoprocentowy żelazny zapas leków w każdej sytuacji dla pacjentów. Nie może być tak, że to koncerny dyrygują Komisją Europejską i Europą, a nie Europa narzuca warunki funkcjonowania koncernu. Rzecz ostatnia. Dla siły i znaczenia naszej komisji myślę, że będzie odgrywało bardzo dużą rolę to, że w momencie rozpoczęcia przesłuchań dla kandydatów na komisarzy, żeby to właśnie komisja S A N T stała się miejscem, w którym będziemy wysłuchiwali kandydata na komisarza do spraw zdrowia. Oczywiście wiem, że pewnie będzie dyskusja między Envi a Santem, ale naszą ambicją powinno być to, żeby komisarz do spraw zdrowia stawił się przed komisją Sant, przedstawił swoje priorytety, cele i sposób dojścia do, do przedstawianych no, planów. Bardzo dziękuję.
Thank you, Bartosz.
Swój debiut w Parlamencie Europejskim zaliczył też były kandydat na prezydenta Warszawy PiS Tobiasz Bocheński. Od jakiegoś czasu spekulowano też, że jest on na krótkiej liście na kandydata na prezydenta prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. No, podczas swojego wystąpienia Bocheński pokazał, że umie mówić po angielsku, tym samym spełnił jeden z wymogów Kaczyńskiego. Pozostałe to: musi być młody, wysoki, okazały, przystojny, musi mieć rodzinę i najlepiej by znał dwa języki. A jak oceniacie występ Tobiasza Bocheńskiego?
E C R, Mister Bocheński.
W imieniu E K R, proszę bardzo. Pan Bocheński. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziękuję za te oświadczenia, bardzo profesjonalne, bardzo interesujące. Mam to samo pytanie do każdego z kandydatów. Czy mogą państwo wskazać może, jakie są trzy, cztery priorytety z państwa strony co do tego stanowiska? Dziękuję, mówi przewodniczący.
Debiut w Parlamencie Europejskim zaliczyła także europosłanka Konfederacji Anna Bryłka. Zabrała ona głos na Komisji Transportu, gdzie zadała aż trzy pytania.
Pani Bryłka.
Panie Przewodniczący, ja mam trzy krótkie pytania, które w dużej mierze pokrywają się z pytaniami moich przedmówców. Po pierwsze, <clears throat> w jaki sposób porozumienie w sprawie handlu elektronicznego wynegocjowane przez W T O poprawi sytuację producenta europejskiego lub nawet lokalnego producenta europejskiego? Czy jest jakikolwiek pomysł na to, by e-commerce po prostu łączył lokalnego konsumenta z lokalnym dostawcą, za, zwłaszcza w zakresie dostawy żywności? Drugie pytanie. Jakie są możliwe scenariusze, jeśli ostatecznie porozumienie nie zostanie ratyfikowane przez Stany Zjednoczone? No i z jakimi konsekwencjami biznesowymi będzie się to wiązało? I trzecie pytanie, w jaki sposób Komisja Europejska zamierza zrealizować wielokrotnie wyrażaną troskę o rozwój małych i średnich przedsiębiorstw w ramach tego porozumienia? Czy europejskie przedsiębiorstwa po prostu będą miały strukturalne, finansowe lub prawne wsparcie w swojej działalności e-commerce, czy niestety, czego można się spodziewać, zyskają na tym przede wszystkim multikorporacje, no, eliminujące właśnie takie słabsze podmioty z europejskiego wspólnotowego rynku? Dziękuję.
Z kolei na komisji zajmującej się prawami kobiet i równością płci wypowiedziała się Joanna Scheuring-Wielgus z Lewicy.
Europosłanka poza zadawaniem pytań opowiedziała na łamach komisji o rządach PiS i później co stało się, gdy doszło do zmiany władzy w kontekście rozmaitych organizacji prawicowych.
Jestem z Polski, jest to moja pierwsza kadencja i, i może od razu przejdę do pytania. My dzisiaj mieliśmy możliwość przegłosowania poprawki zwiększenia budżetu dla E I G E, ale moje pytanie jest takie, czy, czy są jakieś jeszcze inne możliwości dla nas, posłów i posłanek Parlamentu Europejskiego, żeby pomóc wam jako instytucji, co powinniśmy jeszcze zrobić i jakie środki są niezbędne do kontynuowania waszej pracy? To jest moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie odnosi się do tego, co pani dyrektor przed chwilą też powiedziała. Powiedziała pani o tym, że widzimy niepokojące trendy niszczące równość płci. My bardzo dobrze doświadczyliśmy to jako Polska przez ostatnie osiem lat rządów poprzedniej władzy. I pytam o to i mówię o tym dlatego, ponieważ um, przez ostatnie osiem lat właśnie te takie ruchy fundamentalistyczne, bardzo radykalne w Polsce miały bardzo silną moc i bardzo silną władzę. Na przykład były takie instytuty, znany ten instytut też w innych krajach, Ordo Iuris. I w związku z tym, że była taka sytuacja, że takie ruchy, przez to, że była zmiana władzy na bardziej radykalną, miały taką mocną siłę, czy jako instytut, czy państwo prowadzicie jakieś badania w tej kwestii, czy państwo myślicie o tym, jak temu się przeciwstawiać, bo Polska jest takim mocnym przykładem przez, przez ostatnie osiem lat, ale widzimy, co się dzieje na Węgrzech również i być może podobne ruchy, podobne organizacje będą miały większą siłę, na przykład w Niemczech, tak? Zmiany teraz polityczne tam następują. Moje pytanie jest związane z tym, że w momencie, kiedy nastąpiła u nas, mówię z naszego doświadczenia, zmiana władzy, to ewidentnie widać, bo to obserwuję od ośmiu lat i również to badam, że akurat ten ruch, w związku z tym, że nie miał, nie ma teraz już wsparcia finansowego ze strony rządu, trochę się osłabił, ale ma bardzo duże wsparcie z Rosji, z bardzo radykalnych ruchu, ruchów amerykańskich. I jeszcze raz pytanie, czy jako organizacja, jako E I G E coś robicie w tej kwestii, czy badacie, czy zbieracie dane, czy macie jakieś pomysły na to, jak to zahamować, jak się temu przeciwstawić? Dziękuję serdecznie.
I to wszystko na dzisiaj. Jak oceniacie występy europosłów w Brukseli? Czy taki um, trochę inny tryb pracy podoba Wam się bardziej od naszego rodzimego Sejmu? Napiszcie nam o tym w komentarzach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów, w których zobaczycie najciekawsze oraz najmocniejsze momenty z polskiej sceny politycznej, a także kolejne popisy naszych polityków w Brukseli bądź Strasburgu. Do zobaczenia.